Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale oraz w dzisiejszym odcineczku będziemy sobie przechodzili tylko wodniste parkoury na BlockStarPlanet. Więc no, zapraszam was bardzo serdecznie na odcineczek. Okej, więc jesteśmy już na parkurze i jak widzicie wszędzie jest dookoła woda, więc ech, będzie ciężko, ale dobra. Jakby co, to mam przy sobie wodę, od razu tak powiem przed odcinkiem, żebyście yy, się nie zdziwili, że w jakichś losowych momentach będę piła. Klucz? No to się cofamy chyba, prawda? No ja tej nie wziąć klucza od razu. No hejka, dwa klucze. Dobra, weźmiemy sobie obydwa oraz bez przedłużenia szybko tam. Spokojnie, Demka, to jest tylko parkour, nic się nie stanie. Okej, wzięłam dwa klucze, więc szybko teraz będę musiała przechodzić ten parkour, bo się już wkurzyłam na ten parkour. Po prostu wkurzyłam się, ale dobra, bez przedłużenia szybko pływam. Szybko. Dobra, widzicie jak ja szybko pływam, dopływam po prostu idealnie do wszystkiego, po prostu nie. Tutaj widzę, że są takie jakby oreosy z lawą, ale oczywiście, że ja nie muszę po nich skakać, ponieważ ja pływam. Co jest naprawdę bardzo fajne. Bajojajo też się pływa i chyba się ono zaraz utopi. Tak, Bajojajo najlepszy pływak. Ale dobra, szybko spadamy sobie, żeby wziąć klucz. Fajny, o tak i... Dobra. Płyniemy sobie do góry szybko tam w ogóle. Pyk, pyk, pyk. E, do góry, do góry kręcimy się. Pyk, pyk, pyk. O. I idealnie. I teraz powinnam uniknąć, żeby nie dostać żadnych jakby obrażeń od Tesli. O tak. Pięknie, pięknie. Nie, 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 nie. Teraz szybko będę musiała tutaj pyk przez bramę. No i super, idealnie. Ale dobra, pyk, płyniemy sobie. A ty, Bajojajo, jeszcze żyjesz? Tak, płynie jeszcze. Więc tak, oczywiście, że musi być promocja, bo często zapominacie o tym, ale jeżeli zostawicie subskrypcję na kanale oraz łapeczkę w górę, to się stanie coś nie wie, nie do... Yy, niesamowitego się coś stanie. Bajojajo takie przyjdzie do was, ale edycja pływania. Tak, taka edycja, że pływakiem nie został. O, widzicie jak robi, jak pływa? Bajojajo, dasz radę, dasz radę, Bajojajo. Dajesz, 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 Bajojajo. Ale dobra. <gasps> Kryształ? Dobra.
Okej, sobie postaram się go wziąć, tak, pyk. No i sobie dalej pływamy. E, coś wolno pływam. Mi się to nie podoba. Ale trudno. Sobie dalej przepłyniemy sobie przez świat. Ogólnie, jak wam mijają wakacje? Mi świetnie mijają nawet. Fajnie. No. Ale no dobra, płyniemy sobie. Uuu, kwiatki. Kwiatki pod wodą. Czy to ma sens? No ma sens, jeżeli są one sztuczne. Ponieważ gdyby były prawdziwe, no to by chyba się przelały, prawda? Jakby ja ogrodnikiem nie jestem, ja się nie znam. Więc e, e, proszę w komentarzu, jeżeli mamy jakiegoś ogrodnika, niech powie, co się stanie z takimi kwiatami. E, I no, tutaj znowu sobie uciekamy od Tesli. Patrzę sobie, ta Tesla jest bardzo podejrzana. Dobra, nie widzę jej już prawie. O, meta! Tesla. Druga Tesla. Nie powinnam ufać Teslom. Nigdy nie ufać Teslom. Muszę zapamiętać. No i no. Widzimy się na następnym parkurze i z czego co widzę, tutaj mam aż trzy minuty, no. Yy, no, pobiłam rekord dzienny. Więc no. Okej, jesteśmy sobie tutaj właśnie na kolejnym parkurze wraz z wodą i tutaj Bajojo chce po smole chodzić, ale nie ma Bajojo. Ale dobra, tutaj nie ma wody, więc myślałam, że będę wolniej spadała. Przyzwyczaiłam się do tej wody i teraz Emeduelika Fakatorba.
A few moments later.
Wybieram środkowy. Pyk. Wybrałam dobry teleporter. Po raz pierwszy. Bajojo, czy ty to widziałeś? Po prostu wow. Ale dobra, pyk, bierz, bierzemy sobie kryształ oraz przechodzimy sobie do teleportera. Ogólnie mój głos może być e, odrobinę inny, ponieważ nie wiem, co mnie wzięło, chyba jestem chora. Nie mam pojęcia. Dosłownie. Ale no, pyk, pyk. O, hejka meta. No i sobie idziemy sobie właśnie do tej mety i widzimy się na następnym parkurze. Okej, jesteśmy sobie w kolejnym parkurze typu właśnie yy, wodnistym. Takim wiecie, że jest y, dookoła wszędzie woda i tutaj widzę, że teleporter... Nie można ufać teleportom y, przy, przy starcie. Nie, nie można ufać. Ale dobra, teraz sobie tutaj widzę, że metę, więc sobie szybko tam płyniemy i zrobię sobie najlepszy skrót po prostu. Czy wy to widzicie? Po prostu najlepszy skrót. No i znowu przeszłam ten parkour.
Okej, więc jesteśmy sobie na kolejnym parkurze i tutaj widzę, że już sam parkour chciał mnie łukaturpić. Tak ładnie mówiąc. Okej, um, coś przerwało mi internet, ale dobra, wracając do odcinka. Y, hop i hop. Mm, Okej, tutaj sobie od razu wejdziemy. Y, jakie dzikie tutaj triki ja robię. Ale dobra. Hmm. Tutaj jest takie coś z lodu. Dobra, i tam widzę metę. Ale dobra. Tutaj nic nie ma. O, kryształ. Dobra, wzięłam sobie kryształ, więc sobie przypatrzymy się mecie i chyba tutaj muszę doskoczyć. A tutaj co chcesz? Aha, na dysku sobie chcesz polecieć. No, w tym przypadku jesteśmy na parkurze. No, po prostu fajnie. Dobra, to trzech razy sztuka, ja się nie poddaję. Trzy razy spróbuję i przejdziemy sobie na następny parkour. Ale dobra. Pyk i pyk, pyk. Tam chyba się nie da doskoczyć. Możecie napisać w komentarzu, czy się tam da w ogóle doskoczyć, czy nie. Nie mam zielonego pojęcia. Ale dobra, sobie jak mówiłam do trzech... Okej, mówiłam, że do trzech razy sztuka i to jest chyba mój trzeci raz. Jeżeli to jest mój czwarty raz, no to już trudno. Ale dobra, pyk, znowu, uhu, kryształ. Dwa kryształy. Dobra, nie, kuszące, zbyt kuszące, aby tego. Plus moneta, nie, no takie, takie kuszące okazje, no to tylko u mnie, ale dobra, hop i hop. Chyba tam się da doskoczyć, albo ja po prostu nie potrafię, więc wychodzimy sobie, sobie, sobie z tego parkura i widzimy się na następnym parkurze. Ok, jesteśmy sobie na kolejnym parkurze i sobie tutaj widzę, że zwierzątko jest, więc fajnie, fajnie sobie bierzemy kryształ i od razu skaczemy sobie dalej. Dobra, jesteśmy sobie tutaj już, o, widzę, że jest znowu tutaj woda, więc fajny, fajny parkur, ale dobra, nie, no ja tutaj przejdę to w mniej niż minutę, założymy się po prostu hop i hop i hop, no trzydzieści sekund już minęło, więc chyba nie w minutę, ale na pewno w mniej niż dwie. Tak, tak sądzę. Mam nadzieję. No. Ale dobra, szybko, szybko. Chyba Bajojajo nie nadąża, bo go nie widzę. Y, tam jest daleko, dobra, sobie skaczę. No, chociaż mnie nie zostawił Bajojajo. Dobra, hop i hop i hop.
A few moments later.
Okej, sobie tutaj teraz będziemy skakać po szkle takim fajnym. E, zbytnio nie wiem, jak ten parkour komentować, no bo wiecie, ściany niebieskie, woda niebieska, wszystko prawie że niebieskie, tylko tutaj u, to jest chyba klocek emerald, z tego, z czego co pamiętam. Prawie tam zginęłam, ale nieważne, przechodzimy sobie ten parkour po prostu e, szybko. Dobra, w dwie minuty tego nie przejdę.
Nie przejdę tego w dwie minuty, chyba że teraz będzie meta. O, jest meta, no to widzicie, w mniej niż dwie minuty przeszłam, przeszłam. Więc no, to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na kanale, żeby nie pominąć kolejnych fajnych takich odcinków jak ten. Zapraszam też na poprzednie odcinki, jeżeli komuś się nudzi. I no, dziękuję Wam bardzo, bardzo za oglądanie, jesteście wspaniali. I no, papatki, bajo!